Witajcie kochani. Płynąc naturalnym rytmem natury, jesteśmy w momencie przygotowań do wejścia w nowy cykl odrodzenia i nowego życia wraz z nadchodzącą wiosną. Wszechświat jak zwykle chce nas wesprzeć i obudzić w nas naturalny pęd do rozwoju, więc sypie obficie jak z rękawa pięknymi aspektami. I tak właśnie osiemnastego marca mamy niezwykle intensywny energetycznie aspekt, jakim jest sekstyl Wenus do Plutona. Obecnie, kiedy Wenus jest na ostatnich stopniach znaku ryb, można by powiedzieć, że jest już troszkę zniecierpliwiona i tupie z lekka nerwowo nóżką, pytając, jak tam ma się twoja wewnętrzna transformacja? Czy poświęciłaś jej wystarczająco dużo czasu? Czy poświęciłaś jej wystarczająco dużo uwagi ostatnio? Czy zrobiłaś porządek w swojej głowie, ale co najważniejsze w swoim sercu? Czy jesteś przygotowana do wejścia w nowy cykl? Natomiast Pluton, mistrz dogłębnej transformacji, który przebywa w Koziorożcu już od długiego czasu i cały czas do, drąży przestarzałe schematy, teraz, spotykając się z tak bardzo natchnioną Wenus w rybach, chce zapomnieć o tym, co robi. Chce choć na chwilę zapomnieć o przyziemnych sprawach, z którymi zajmuje się cały czas w znaku Koziorożca i chce dać się ponieść intensywnym, głębokim emocjom, tak jak to on lubi najbardziej. I mogłoby być z tego nawet coś ciekawego, nawet niezła namiętna przygoda, gdyby zdarzyło się to parę dni później, kiedy Wenus wejdzie już do Barana. Ale teraz, będąc jeszcze w domu Neptuna, skupia swoją uwagę na oczyszczeniu i uzdrowieniu, abyśmy w swojej jak najlepszej wersji mogli wkroczyć w ten nowy etap naszego życia wraz z astrologiczną wiosną. Do tego Mars robi sekstyl do Chirona i obdarza nas odwagą i siłą, aby uzdrowić swoje życie i pozbyć się raz na zawsze tego, co nas najbardziej rani i spowalnia w rozwoju, może przez całe lata. Chiron wskazuje nam w horoskopie urodzeniowym, skąd pochodzą nasze rany emocjonalne. Ten bagaż nosimy często wiele, wiele lat. Pochodzi on zwykle z dzieciństwa. Obecnie Chiron znajduje się w znaku Barana, więc wskazuje nam wszystkim kolektywnie na kwestie związane z naszym ciałem fizycznym, jak i nasze problemy z postrzeganiem mentalnym samych siebie. Pamiętajmy, że nasze problemy emocjonalne po pewnym czasie zaczynają się manifestować niedomaganiami w naszych ciałach fizycznych. O tych zależnościach szczególnie szczegółowo traktuje Totalna Biologia. Zachęcam zainteresowanych.
A więc jak w takim razie możemy wykorzystać tak bardzo intensywne aspekty? Nazwałabym to bardzo krótko. Szybkie cięcie. Ostatnio obserwuję, jak ludzie w ogrodach i na plantacjach oliwek czy cytryn wszyscy robią to samo. Przyci- przycinają teraz drzewa i krzewy, usuwając suche gałęzie, przycinając dzikie pędy, aby nic nie przeszkadzało roślinie w pełnym rozwoju. Kiedyś te działania wywoływały u mnie smutek, kiedy widziałam, jak te gałęzie opadają na ziemię. Teraz rozumiem, że czasem musimy pozbyć się tego, co niczym suche gałęzie lub dziko rosnące pędy przeszkadza nam w pełnym wzroście, hamuje nasz rozwój, nie przyniesie na pewno owoców. I w taki dzień jak dzisiaj możemy jednym zdecydowanym cięciem pozbyć się tego całego balastu emocjonalnego, tej nigdy nie zaleczonej do końca rany, którą właśnie symbolizuje Chiron. To dobry dzień na przeprowadzenie tej właśnie rozmowy, z którą się nosisz już od dłuższego czasu. To dobry czas, aby pożegnać się z tym, co destrukcyjne, co nosimy w sobie jak cierń, który nigdy nie daje o sobie tak naprawdę zapomnieć. Jest wiele metod, które możemy zastosować. Świetną metodą jest oczywiście wizualizacja, w której właśnie wyobrażasz sobie, jak odcinasz od siebie to, co ma odejść. Mieczem, nożyczkami, może być to nawet piła tarczowa, nic się nie ogranicza. A jeśli potrzebujesz fizycznej manifestacji z kolei tego, możesz napisać oświadczenie woli, w którym spisz to, czego się pozbywasz. Pozbywasz ze swojego życia, co ma odejść, co odcinasz raz na zawsze. A następnie koniecznie napisz, co wprowadzasz do swojego życia na to miejsce. To bardzo ważna część tego procesu. Zawsze, kiedy czegoś się pozbywasz, wypełnij powstałą przestrzeń tym, czego pragniesz. Pamiętaj, że wszechświat nie lubi pustki, więc naturalnie w to miejsce pojawi się coś innego. Jeżeli sama nie zdecyduje, nie zdecydujesz, co to ma być, czego pragniesz, najpewniej pojawi się energia najbardziej zbliżona do tej, której się pozbywałaś. Więc tak naprawdę szkoda roboty. Na koniec podpisz się koniecznie pod takim oświadczeniem, a następnie zakop w ziemi i poproś Matkę Ziemię o pomoc w tym procesie. Niech zabierze to, co ma odejść i przerobi na nawóz dla roślin, dla dobra wszystkich. I wesprze Cię w procesie kreowania tego, co pragniesz w to miejsce powołać. A więc, kochani, myślę, że tak przygotowani możemy już szykować się do świętowania nadejścia nowego roku astrologicznego, nowego cyklu, w którym będziemy mogli rozwinąć w pełni nasze skrzydła, bez obciążeń, bez tego obciążającego nas latami balastu. I tego właśnie Wam wszystkim życzę i sobie. Do usłyszenia. Pa!